Cześć, tu Witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale.
Mimi T V.
W dniu dzisiejszym mamy kolejny zestaw LEGO Technic o numerze czterdzieści dwa sto sześć.
Tak.
A jest to
Furgonetka z, z takim motorem.
motorem kaskaderskim. Tak jest, i z pętlą kaskaderską.
Tak.
Jak widzimy, już pudełko mamy otwarte, wyjęte wszystkie części, więc zaraz Wam pokażemy, jak wygląda w całości.
Jest on na zasadzie pullback i także dwa w jednym.
Tak, zgadza się. Ma dwie funkcje. Pullback, czyli naciągany, i funkcja dwa w jednym, czyli możemy stworzyć drugi model.
Tak.
Mhm. Składa się z ilu elementów?
sześćset dziesięć.
sześćset dziesięć elementów i jest to model z dwa tysiące dwudziestego roku. Mhm. Zobaczmy drugą funkcję. Mhm. Popatrzmy tutaj dokładnie. Tu mamy pierwsza furgonetka z motorem,
A tu mamy drugą.
a tu mamy pojazd typu pick-up stadionowy.
I także
A jak on działa? Pokaż, no.
naciągamy i gdy uderzy, czasem może to rozbić. Już drugą wersję też wcześniej mieliśmy.
Tak jest.
I też.
Już też sprawdzaliśmy drugą wersję i właśnie na tej zasadzie ona działa. Oj, nasz piesek dzisiaj się bawi, więc będziemy słyszeć chwilę jego zabawę. Mhm. Dobra, to może z pudełka przejdźmy do zestawu.
Jeszcze instrukcja taka sama jak w naszym przed dwoma odcinkami Jeep Wrangler ta, tej samej grubości.
Tej samej grubości, tej samej wielkości, tak.
A tak.
Mhm.
Miał on też całkiem dużo kroków, także cztery jak nasza koparka.
Tak, cztery paczuszki podzielone na różne elementy.
Różne kroki.
Tak jak widzimy, no.
Pierwszy, pierwszy do motora, drugi do przyczepy, trzeci do środka naszego auta, a czwarty już do samego końca.
Tak jest, zgadza się. Mhm. I jak zwykle elegancko wszystko pokazane. Dobra, tutaj mamy motor.
Tu już czwarty krok, zaczynamy powoli.
Mój ulubiony element, taki, taki połączony jakby z jednym, bo jest ogółem taka końcówka i jakby połączona jeszcze taka pałeczka do niego.
Mhm.
Tu jest końcówka.
Tu już końcóweczka.
O.
Tu mamy wersję tak pokazane, jak może wyskakiwać.
Całego funkcję.
Jego celem jest przelecenie przez obręcz płomienną.
Tak.
Mhm. I na końcu spis wszystkich elementów.
Tak.
Oczywiście drugi model, jak to zwykle, dostępny w aplikacji.
Tak.
Mhm. Dobra. No to weźmy sobie na środek nasz pojazd i obejrzyjmy go dokładnie. Jak widzicie, pięknie obklejony. Mhm.
Wszystko było na zasadzie naklejania.
Tak, nie było e, jakichś szczególnych klocków, tylko wszystko z naklejek.
Tutaj jest nasz sportowy motor.
Dobra, to weźmy, odsuńmy na chwilę to.
Tak wygląda nasz cały motor, można powiedzieć.
Mhm.
Sportowy. Bardzo szybki.
Lekko się nawet.
Amortyzatuje. Lep, lepkie resory tam ma, ale ledwie.
Mhm.
Ledwie widać.
Płomienie dodają mu dynamiki.
Tak.
Mhm.
Także takie, tak, tak.
Szerokie opony, które pozwalają utrzymać równowagę, tak?
Także tutaj y, takie klocki amortyzowe, że takie ruchome, takie sprężynki.
Mhm.
Takie fajne one były przy budowaniu. Bardzo fajny mechanizm no ma, bo gdy go się naciąga, te zębatki go naciągają.
Mhm.
Szybkie koła, szybki jest bardzo.
Tak, bardzo szybki i tak jak mówiłem, równowagę utrzymuje bez większych problemów.
Tak. Tylko czasem się wywali, gdy go się za krzywo ustawi, bo można go źle czasem ustawić.
No. Mhm. Dobra, kolejny element. Przyczepka.
Przyczepa.
Przyczepka.
Ruchome tutaj wjazd. Możemy tu sobie wjechać.
Tak.
Zdejmowany, gdybyśmy chcieli do skakania, bo inaczej on to puknie.
Tak, na tym zaczepiamy nasz motor do transportu, a na pokazie zdejmujemy.
A, a tak.
Mhm. I na pokazie wtedy odchylamy naszą przyczepkę i robi się z niej rampa wyskokowa.
Dzięki. Tak. Dzięki tej oto zębatce. Mhm.
Mhm.
Tutaj tak to się od spodu wygląda.
Mhm.
Ruchomość tego.
Też ma nieduże koła tym razem.
Mhm.
Tym razem niezbyt duże. Nawet taka przyczepka, nawet wielka, taka mała.
A pokaż, jak się montuje motocykl na niej.
Tutaj dzięki na tym element wkładamy w ten cypek, tylko trzeba dobrze wycelować, o, i go mamy.
I się trzyma, jasne.
I jeszcze wtedy zamykamy naszą klapkę.
Żeby przypadkiem nie zjechał w dół.
Tak.
Mhm. I ostatni element.
Pojazd.
Pojazd, furgonetka, tak.
Zaczniemy od tyłu tu. Zaczep na przyczepkę. Także tym samym klockiem mamy montowany zaczep.
Mhm.
Także normalnie klik i już przymontowany. Tutaj tylne cztery światła, pomarańczowe i czerwone. Koła też dość duże.
Mhm.
Otwierane drzwi. Tutaj mamy do kręcenia kołami.
Mhm.
Zamykam te, te, te drzwi.
Tak, miejsca dosyć sporo w środku, jak widzimy.
Tak. I tak, także regulowana kierownica góra-dół. Tak jak w naszym poprzednim Wranglerze.
Mhm. Tak jest.
Tak regulowana.
Mhm.
Tutaj prędkościomierz.
No, prędkościomierza nie wiem, czy zobaczymy.
Tutaj. Ale jest tutaj.
O, jest, widać. Mhm.
Tutaj takie, nie wiem, czy to światła, czy co.
Ja myślę, że to jest wystający element silnika.
A.
Mhm.
I także
Przód ma bardzo fajny, masywny, taki duży.
tak.
Mhm.
Także możemy zdjąć klapę.
I ta czacha z przodu też jest fajna.
Tak. Możemy też zdjąć czasem klapę.
Mhm.
I zajrzeć do silnika.
Możemy udawać, że majsterkujemy.
Tak.
Mhm.
Zakładamy nasz silnik. W sensie naszą klapkę do silnika. Trochę ciężko to potem wchodzi, no ale możemy zdjąć. Cudne światełka.
Tak.
Zderzak.
Ups.
Przyczepka nasza spadła.
Mhm.
Zderzak tutaj.
Tak.
Tutaj schodki, by, by sobie mógł wejść.
Zobaczymy. Mhm.
Tutaj takie schodki.
Wszędzie obklejony w czaszki.
Jakby. Tak.
Tu od tyłu piękny napis. Z tyłu mamy dużo miejsca wolnego. Możemy go sobie jeszcze dodatkowo zapakować ewentualnie czymś.
Tak.
Mhm. I koło kaskaderskie.
Nawet wielkie.
Nawet wielkie, pokaż mi mocowanie. Mhm.
Na takim motocyklu.
Mhm.
Pik.
Tak. Spokojnie przeskakuje przez te koło.
Tak.
Mhm. E, dobra, a wielkościowo, no wiadomo, że jeżeli go złożymy w całości, jest on dużo dłuższy. Natomiast weź może Wranglera i dla porównania sprawdzimy, jak wygląda z naszym poprzednim modelem. O właśnie.
Wrangler jest troszeczkę dłuższy.
Weź rękę, bo zasłaniasz. Mhm.
Troszeczkę. O wyciągarkę dłuższy.
Ach.
O wyciągarkę.
Już sprawdzamy. Tak.
Ale ten o wiele wyższy przez pętlę. A gdy, a bez pętli to ten jest wyższy.
No pętla robi różnicę, tak. Mhm.
Ten Wrangler. Wiadomo, bo ma dwa razy większe koła i dwa razy więcej klocków.
Mhm. Dwa razy nie właśnie. Klocków jest podobna liczba.
No tak. No tak, podobna.
Troszeczkę pomyliło się, natomiast yy, ilość klocków podobna, ale tu musi się rozłożyć ta ilość na trzy elementy. Na pojazd, przyczepkę i motocykl.
Tak.
Mhm. Ale sama konstrukcja jest dosyć stabilna. Ten samochód jest
Tak. I dosyć ciężka. Dosyć. Dosyć taka ciężkawa.
solidna, że nie rozleci się przy jakimś kolizji, stłuczeniu, nie?
Tak. Też ma lekkie resory.
Trzyma się twardo.
Też ma lekkie resory.
A, lekko się koła uginają. To nie są rysory, ale opony gdzieś tam pracują. Mhm.
Też.
Fajnie, fajnie, płynnie to działa.
Tak.
Szybki jest, nie?
Tak.
Zarówno motor, jak i furgonetka.
Tak.
No dobra.
Nie wspomnieliśmy, że tutaj jeszcze mamy podtrzymania, że ta pętla nam się za bardzo nie, nie wyginała. Takie kuleczki jako podtrzymanie.
A właśnie, takie kuleczki, które utrzymują ją w pionie. Mhm.
Tak.
Dobrze mówisz. E, tak jak mówiliśmy, ilość elementów sześćset dziesięć. E, cena Aktualnie w internecie można go dostać za około sto siedemdziesiąt złotych. My kupiliśmy go troszeczkę drożej, ale u nas też już za trzy miesiące jest, więc
Tak.
teraz można to taniej wyłapać.
Tak.
A naprawdę polecamy, bo zabawa jest super.
I tak, i tak my go do końca w tym mieście nie kupiliśmy, bo my go dostaliśmy, yy, co poza tym w Olsztynie. Dostaliśmy go.
Tak, u nas go jeszcze wtedy nie było, teraz, teraz już możemy go znaleźć także i w naszym mieście.
Tak. I akurat ja wtedy na niego polowałem. Akurat na niego polowaliśmy.
Zgadza się. Dobra, to teraz pokażemy Wam, jak on sobie śmiga na żywo. Ok, i to by było wszystko na dzisiejszy odcinek. Mimi, oceń nasz zestaw w skali od jeden do dziesięciu.
Dziesięć.
dziesięć dajesz, no i super. Naprawdę fajny zestaw. Można się nim dużo bawić.
Fajnie bawić.
Fajnie i dużo i trzeba trenować.
Tak.
Bo niestety nie zawsze przeskoczy.
Tak. I nie zawsze się uda.
Nie zawsze się uda, ale na tym polega zabawa.
Tak.
Okej, to my kończymy, prosząc Was o...
Łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek.
Oczywiście i do zobaczenia w kolejnym odcinku na naszym kanale.
Pa!
Pa!